Witam was serdecznie, najprawdopodobniej w nowej serii na moim kanale, jeżeli wam się oczywiście taka seria spodoba. Otóż to będzie seria, gdzie będę po prostu wyceniał ekwipunki znanych osób, czy proplayerów, czy może jakichś youtuberów, czy też streamerów. No i na pierwszy strzał tutaj idzie Bulion, jak widzicie po tytule i po miniaturce. No i w sumie dawno też nie było skinka do rozdania, to w takim razie rozdajemy właśnie oto takiego skinka, jaki wam się wyświetla. No i co po prostu trzeba zrobić? Napiszcie po prostu komentarz, jakiej osoby po prostu mam wycenić w następnym odcinku właśnie ekwipunek. No i oczywiście nie zapomnijcie o subskrypcji z dzwoneczkiem, bo to jest również tak samo ważne. Masz dużo skinów, które chciałbyś zamienić na inne, albo skrzynki z cotygodniowego dropu, a może po prostu chcesz mieć coś lepszego. To żaden problem. Z pomocą przychodzi ci PirateSwap. Zrób tak jak ja. Wymieniłem kilka swoich skinów, dopłaciłem trochę i wypłaciłem naprawdę fajną koskę. Strona oferuje ogromny wybór skinów, zarówno tych tańszych, jak i tych droższych. Dodatkowo PirateSwap oferuje bonus do wpłaty. Używając mojego kodu IPIO otrzymasz aż 35% bonusu. Link do strony znajdziesz w opisie. No i dobra, jesteśmy na moim profilu, przejdźmy sobie w takim razie na profil Buliona. Ja mam Buliona oczywiście w znajomych, więc sobie przejdźmy na jego profil i zobaczmy też sobie, jak jego profil się prezentuje. Tutaj, no niestety profil nie jest zbytnio za ciekawy, wręcz wygląda to jak normalnej, przeciętnej osoby na pierwszy rzut oka. To, co możemy zauważyć, że Bulion jest od 2011 na Steamie, ma ponad 3000 godzin w CS-ie, 58 level na Steamie. No i tutaj wiadomo, ludzie się proszą w komentarzach o skinki, no ale nas interesuje tutaj głównie jego ekwipunek. No i na pierwszy rzut oka widzimy tutaj skinki, które najprawdopodobniej ma dla widzów do rozdania właśnie podczas streamów. No jak widzicie, tutaj ich jest dosyć sporo i dopiero tutaj się zaczynają ciekawe rzeczy. Dobra, ale my w sumie nie będziemy to jakoś, kurde, się męczyć, żeby tu znaleźć te takie wartościowe skiny. Wejdźmy sobie w takim razie od najdroższych do najtańszych. I tutaj mamy już fajne rękawiczki, fajną koskę, jakiegoś maka, który kosztuje aż tyle, co nie powinien chyba tyle kosztować. No czasami się zdarzają też błędy w kalkulacjach przez wtyczkę. Tutaj są również jakieś daggery, no i jakieś pewnie koski na konkursy, które Bulion często właśnie robi dla swoich widzów. Tutaj nie ma jednego skinka, którego Bulion posiada. Bulion jest dosyć też znany z tego, że posiada również AWP Dragon Lore, praktycznie taki sam stat i taki sam float jak mojej. Jej tutaj nie ma, ponieważ Bulion robi coś dosyć mądrego, ponieważ no, to jest najdroższy przedmiot jego ekwipunku i on po prostu nakleja na nią zawsze naklejkę i przez to, jak zawsze nakleja na nią naklejkę, jeżeli nawet by ktoś dostał dostęp do jego ekwipunku, że mógłby tradować, to nie będzie mógł wytradować tej AWP, ponieważ ta AWP ma po prostu zawsze trade. No i jak widzicie, tutaj już mamy wycenione przedmioty, no i my tutaj zajmiemy się głównie sprawdzeniem, czy na pewno te Vice'y są tyle warte, No tak będziemy zazwyczaj patrzeć te najdroższe przedmioty i będziemy starać się odciągać od tej kwoty, więc przejdźmy sobie na stronę, gdzie możemy to sobie wycenić. Będziemy sobie teraz tutaj na tej stronce sprawdzać jakby ceny tych skinów, no to jest taka najbardziej popularna, powiedzmy, strona w Europie do właśnie sprawdzania cen i kupowania również skinów. Bulion posiada Vice'y z floatem 0,25 i mi się tutaj wydaje, że one są więcej warte niż normalne Vice, oczywiście field tested, więc sobie to po prostu sprawdźmy. Wpisujemy sobie tutaj Vice'y, dajemy sobie field tested, no i dajemy tutaj u góry sobie sortowanie na lowest price i od razu widzimy, że tutaj nigdzie nie ma tak naprawdę 0,25 floatu, tutaj się zaczyna 0,26, ale to jest aukcja. No i tutaj dopiero, dobra, a w takim razie my sobie tutaj wpiszemy maximum float, powiedzmy, że no dobra, damy to, ja zawsze robię tak, czyli po prostu zaokrąglam i no najtańsze są za 1226 euro. My sobie to zmienimy jeszcze tylko na polskie złotówki, żebyśmy mieli już wszystko w złotówkach i warte są 5200 zł około. No czyli po prostu dodajmy sobie tutaj około 800 zł do tej kwoty ogólnikowej, czyli do 15 250 zł dodajemy sobie kwotę 800 zł. Kolejny item, który Bulion posiada, jest to Talon Knife Phase 2 z również dosyć niskim floatem, lecz tutaj przy Dopplerach floaty zazwyczaj nie dają dużego overpayu, no bo trafić low floata nie jest ciężko, ponieważ no, mamy tutaj tylko tak naprawdę factory new dropiące itemy. Dobra, ale sprawdźmy sobie w takim razie, czy coś więcej dostanie. No i tutaj też już widzimy, że na przykład ta wtyczka, której ja używam, mimo tego, że ona nie bierze ceny z tej strony, tutaj właśnie nie pokazuje dobrze tych cen, no bo kosa jest niby warta 4000 zł wedle wtyczki, tak, a widzimy, że jest warta o wiele więcej. No i bardzo prawdopodobne jest to, że po prostu jest to spowodowane tym, że ostatnio te skiny po prostu bardzo szybko lecą do góry, no i w przeciągu 2 tygodni no te skiny podrożały o 33%. My tutaj mamy 3000 więcej, więc dodajemy sobie znowu 3000 do ogólnikowej kwoty, no i lecimy w takim razie do kolejnego itemu. Kolejnym itemem jest właśnie Mac 10 Echoing Sands. Szczerze mówiąc, no zobaczymy, ile to jest w ogóle warte, bo jestem ciekawy, bo tu pokazuje, że Field Tested jest taki drogi, ale tutaj coś ewidentnie jest po prostu nie tak. I no rzeczywiście, tutaj coś się nie zgadza, bo chyba wzięło cenę tego. Tak, dokładnie, wzięło cenę tego, a widzimy, że sprzedaje się za 34 groszy. Więc odejmujemy teraz znowu 1880 zł, żeby po prostu tego maka nie podbijać tutaj ceny. No i dobra, przechodzimy sobie w takim razie teraz do kolejnych nożyków. Tutaj, tak jak mówię, będziemy no zazwyczaj te nożyki sobie tutaj tak patrzeć, czy coś tutaj jest więcej warte, jak coś mi wpadnie w oko. No i tutaj mamy Shadow Daggery z dobrym floatem, o dziwo. Więc sobie sprawdźmy te Shadow Daggery Tiger Tooth. No i tutaj Bulion ma floata 0,7, więc my sobie wpiszemy 0,8. Tutaj zaznaczymy o 0,8, czy coś w ogóle nam tutaj takiego wyskoczy. I tak, są za 602 zł, no czyli tak naprawdę nam wtyczka tutaj idealnie wyceniła tą cenę, więc tutaj już nic nie odejmujemy. I przechodzimy do kolejnej sobie kostki, zobaczymy. To jest Survival Knife Stained i jest ona również w Minimal Wear i jest na niej float no 0,9, no to dajmy w takim razie tutaj dziesiątkę i overpay na niej jest, no ale w sumie można dać tą stówkę, tutaj dużej różnicy ona nam nie zrobi. No i tak jak mówiłem na początku, Bulion ma również AWP Dragon Lore, którą sobie teraz sprawdzimy tutaj jej cenę. No i również Buliona zapytałem się, jaki dokładny ma float, no po prostu nie wiedziałem, bo nie wyświetla się w ekwipunku. No i tutaj Bulion mi wysłał po prostu zdjęcie, że AWP ma float 0,2748. Więc poszukamy sobie AWP Dragon Lore. Oczywiście jest to field tested i zaznaczamy sobie tutaj, tak jak mówiłem, ja zawsze zaokrąglam na wyższą jedną i jest to float 0,28. I sprawdźmy sobie, jak tutaj wyglądają ceny. No i <laughs> widzimy tutaj, że taka AWP kosztuje 26 575 zł. Okej, dobra, sprawdźmy sobie tak naprawdę, w sumie interesuje, jaki duży jest różnica ceny między tym floatem a normalnym. Okej, dużej różnicy ceny tak naprawdę nie ma. Jest to różnica ceny na pokroju chyba, no. No i tutaj różnica cenowa między tymi floatami jest około 250. Kiedyś było to na pewno większe, ale tak jak widzimy tutaj w podobnym floacie kosztuje taka AWP 26 tysięcy, więc doliczmy sobie teraz tą kwotę do ogólnikowej kwoty. No i finalna cena ekwipunku Buliona wychodzi nam 43 845 zł. Również zapytałem się Buliona, jak myśli, ile jego ekwipunek jest warty. No i słuchajcie, co powiedział.
No ciężko mi tak ocenić, bo szczerze mówiąc ja tak, wiesz, średnio siedzę <laughs> w tych skinach, sam się średnio znam, także tutaj ten Steam Inventory Helper, tu jest cena z buffa, tak? Czyli mój aktualny ekwipunek byłby wart na buffie powiedzmy 43 koła. No to wydaje mi się, że to jest w miarę tam optymalne, nie? Tak cenowo. Bo co, no właściwie u mnie najdroższy to ten dealer. W ogóle wzrost na cenie, nie? Nie wiem, czy widziałeś, teraz te Dopplery poszły w górę. Tam jakaś akcja była, że chyba ktoś <laughs> wykupił bardzo dużo tych skinów.
No i to by było na tyle. Jeżeli wam się takie coś spodobało, zostawcie lajka oraz komentarz, żebym po prostu był pewny, że wam coś takiego się spodobało i postaramy się nagrać kolejny odcinek. Do zobaczenia, hejka!